If one more person asks me to take a selfie, I'm gonna throw their phone in the fucking fountain.
O Jezu, jaka jest piękna pogoda, leżę sobie na kamaczku. Chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj jest też piękny dzień, bo dostałam informację, że w końcu udało mi się przejść na kolejny etap rozwodu kościelnego, co łatwe nie było przez ostatni czas. Zwłaszcza, że mój ukochany ksiądz, który dawał mi ślub, no niestety zmarł, a właśnie też on prowadził mi ten rozwód, bo też był świadkiem wielu sytuacji, więc mógł to się bardzo dobrze spisać. No i niestety musiałam wszystko zmieniać i robić od nowa. Natomiast bardzo, bardzo się cieszę i bardzo też chciałabym poprosić wszystkie media, ażeby zaprzestały pisania artykułów, pisząc o Emilu Stępniu w nagłówkach, posiłkując się ciągle moim pseudonimem. Były mąż Dody i były mąż Dody, Jezu, no ja rozumiem, że póki co to jest największy sukces i jakiś mandat do mediów. Jeszcze kompulsywne podcasty kilkugodzinne, opowiadające tylko o mnie. Jakby kumam, że jakby mówił o sobie, to nikt by nie chciał słuchać i to jest jedyny gwarant przyciągnięcia uwagi i w ogóle zrobienia jakiejkolwiek promocji sobie i ewentualnie kolejnym projektom, które i tak pani prokurator zabije w zarodku. I kiedy czytam o kolejnych zarzutach, kolejnych oszukanych ludziach, zakazach prowadzenia działalności, mam włączony przecież monitoring i wszędzie widzę swój pseudonim, mimo że mnie to w ogóle nie dotyczy, to po prostu no, aż mi się kortyzol podnosi. Więc zdaję sobie sprawę, że są osoby w moim życiu, które cudem przez moje zaślepienie i głupotę znalazły się w moim życiu, no i teraz dzięki temu mają jakieś chore przekonanie, że w związku z tym są mesjaszami prawdy. <laughs> Ja w przeciwieństwie do moich stalkerów mam swoje życie, dużo na głowie, jak widać, marzenia, plany, pragnienia. Niedługo występuję na kolejnym wspaniałym wystąpieniu tutaj w TVP w Gdańsku. Zapraszam bardzo serdecznie. A potem na Summer Festival w lipcu. Podpisuję kolejny kontrakt za 2 dni. No, Lubię ukuć szpileczkę, ale kurwa, żeby gadać 3 godziny o kimś, to musiałabym być naprawdę jakaś obsesyjnie zakochana. No ale niestety, rozwód kościelny zbliża się wielkimi krokami. Nie dokładajcie mi proszę tych 4 liter Doda do każdych kryminogennych tytułów związanych z Emilem Stępniem, bo będzie teraz już wykreślony nawet z mojego kościelnego ślubu. Czy ja kiedykolwiek podczas mojego życia, no nie wiem, nawet jako debiutantka na początku, później byłam podpisywana jako była żona, była narzeczona, była dziewczyna, kogokolwiek? Nie. Zawsze mój pseudonim sam w sobie miał wartość i nie musiał się posiłkować żadnym przedrostkiem. Żadnym. Dlatego w obecnej sytuacji, w której wszyscy jesteśmy świadkiem, bardzo proszę, żeby z kolei moje imię już nie służyło jako trampolina do, nie wiem, klikalności nieudaczników i pasożytów. No nie chowaj się. Mam wszystko dobrze jest. Oh my god. Ale robi spektakularne wrażenie, kochani! Naprawdę. Piękne.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.